W dniu dzisiejszym dokonaliśmy uroczystego wprowadzenia do podziału bojowego 4 sztuki sprzętu. A mianowicie zaczynając od największego, samochód ciężki kontenerowiec, czyli samochód do przewozu kontenerów, ponieważ w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Międzyrzeczu Podlaskim tworzymy bazę kontenerową. Mamy już dwa kontenery i taki po prostu samochód jest niezbędny. Oczywiście ta baza będzie rozbudowywana o przyczepę kontenerową, jak również o inne kontenery. Następny sprzęt jest to samochód średni gaśniczy z wodą, ze zbiornikiem wodnym pojemności 2,5 tysiąca litrów i z agregatem proszkowym 250 kg. Jest to samochód typowy gaśniczy plus do szczególnych pożarów. Następny sprzęt jest to samochód lekki kwatermistrzowski do przewozu ratowników i sprzętu. I czwarty sprzęt jest to agregat prądotwórczy, mobilny, taki na przyczepce, właściwie nie na przyczepce, zabudowany na podwoziu dwuosiowym. Jest to agregat, który będzie służył przy większych akcjach czy przy awariach, powiedzmy no, na przykład w szpitalu, prawda, gdzie będziemy mogli podjechać i ten prąd użyczyć. Sprzęt na wartość 2 miliony za rok 2015. To są środki europejskie pozyskane przez komendanta głównego i poprzez komendanta wojewódzkiego one trafiły do Komendy Miejskiej w Białej Podlaskiej. Najmniejszy samochodzik został zakupiony dzięki temu, że samorządy były tak łaskawe i pozwoliły, przekazały nam środki finansowe i to właśnie za środki samorządowe plus środki wskazane przez komendanta wojewódzkiego.
Jest jedna z lepszych inwestycji, bo to jest inwestycja w bezpieczeństwo. Nasza gmina miejska, miasto Biała Podlaska, dołożyło się do jednego z samochodów, akurat który za mną stoi, wspólnie razem z wójtami powiatu bialskiego, z wójtami z Piszczaca, z Drelowa i z Konstantynowa, za co bardzo im dziękuję. Zrobiliśmy to wspólnie. Bardzo się cieszę, że udało nam się to zrobić. Ja dziękuję Straży Pożarnej za to, że wspierała nas przez cały rok i zawsze nas wspiera w swoich działaniach ratowniczych.
Za rok następny uroczyste przekazanie samochodów pożarniczych oraz
Jednostka w Białej Podlaskiej w stosunku do innych komend powiatowych i miejskich jest bardzo dobrze wyposażona i ma bardzo dobrą załogę, dobrze wyszkoloną i myślę, że ta jednostka, która ma w swoim zasięgu powiat bialsko-podlaski, trzy jednostki ratowniczo-gaśnicze, sobie świetnie z tym radzi.